No jak było widać we wstępie, to pracy za dużo tutaj nie ma nad tymi puzzlami. Raptem tutaj po prawej jeszcze dwie sztuki zostały do dołożenia. Tu gdzieś po lewej też dwie, no nie wiem, może z 20 puzli. W zasadzie szybka akcja. Chociaż tą całość nie układa się jakoś wdzięcznie, no bo głównie tutaj na dole układanki są jakieś ulice ciemne, to się trochę miesza z zaroślami.
I tak naprawdę to gdzieś tam jeden wzór, jedna linia chowa się za drzewami, potem się znowu pojawia, odsłania i ciężko ułożyć jakieś sensowne, fajne linie i połączenia. Dlatego bardziej układam po kształtach i kolorach, odcieniach kolorów, aniżeli konkretnie po jakichś takich wskazówkach z puzli. Co do samych puzli, no to pewnie jeszcze podsumuję jakoś. Castorland, dawno nie układany przeze mnie, gdzieś tam wrócił do łask, no ale głównie z braku laku, nie miałem nic innego do wyboru. Kupiłem w lokalnej księgarni, żeby mieć to na wakacje i sobie pomału układałem. No może nawet nie pomału, w sumie dość szybko to ułożyłem. Już nie pamiętam dokładnie ile czasu mi to zajęło. No teraz jest ostatnia przysiadka, że tak powiem. Wcześniej musieliśmy pojechać stąd. Puzzle zostały. Teraz wróciłem i szybka akcja, układam. Odezwę się jeszcze na zakończenie. No i to a propos tego, co mówiłem, że po kształtach układam, to na przykład taki puzelek jak ten. Gdzieś tutaj z taką widoczną balustradą, no wydawać by się mogło, że będzie gdzieś tu. Po czym patrzę, kombinuję, kombinuję i on pasuje tutaj, ale tylko i wyłącznie w sumie ze względu na kształt, bo nie widać, żeby jakaś ciągłość tej balustrady była po drugiej stronie. No gdzieś tam za drzewkiem się przebija, wprawdzie dalej balustrada, ale na pierwszy rzut oka wcale tego nie widać. No i tak jest, na przykład z tym puzzlem też. Niby też tutaj widzę balustradę, ale nie do końca on mi pasuje gdzieś tak idealnie, chociaż akurat teraz udało się go dołożyć i w sumie bez marudzenia. No i już kończę pomału, tak ciężko mi się gada i układa. Jeszcze nie ten level, ale postaram się gdzieś parę myśli tutaj zawrzeć. No zawsze jest tak z puzzlami, że gdzieś tam kupuję takie obrazki, które mi gdzieś leżą. Być może chciałbym tam pojechać, albo już byłem. Albo o, tutaj jeszcze jeden został z tej strony. Albo są to puzzle, które gdzieś tam po prostu mi się wizualnie podobają. No tym razem było tak, że poczułem silną potrzebę poukładania czegoś. Poszedłem do sklepu. Wybór był skromny, bo miasteczko niewielkie, więc tak na dobrą sprawę, no kilkanaście sztuk na półce.
A z tych akurat elementów, bo nie chciałem sobie kupować żadnych 500 ani nic mniejszego, no 500 były całkiem fajne, no ale to by po prostu zajęło mi, nie wiem w sumie ile, bo dawno nie układałem, ale pewnie z 2-3 godziny i co, i leciałbym zaraz po nowe, więc tak sobie pomyślałem, że może po prostu coś większego. Akurat wpadło to Las Vegas. <clears throat> Więc jestem dzisiaj wirtualnie w Las Vegas. Ani mnie to specjalnie nie kręci klimat tego miejsca, ani jakoś ten widoczek też nie jest super piękny. No ale tak jak mówię, no czasem takie rzeczy też się poukłada. Może trochę z nudów. Coś innego. No, zwykle lubię układać krajobrazy. Ostatnio ten Paryż męczę. Też w zasadzie już mi zostało go tylko wykończyć, że tak brzydko powiem. I będzie układanka kompletna, no ale to dopiero po powrocie z wakacji. Na razie jestem na wyjeździe, więc o tym w ogóle nie myślę. Gdzieś tam tylko jak siadam do puzli, no to w podświadomości się pojawia, że jest taka układanka i też w sumie jeden dzień i będzie ona ułożona. Pyk, już prawa strona zakończona. Jeszcze tylko tutaj zostały mi 3 puzelki, tak jest, czyli jak się okazuje nie będzie żadnego braku, co zawsze cieszy, bo głupio by było układać tyle godzin, a nie mieć ułożonego, a mieć powiedzmy jakiś tam brak na koniec. No i tyle. I przygoda moja w Las Vegas się kończy. Myślę, że może kiedyś z ciekawości bym tam poleciał, zobaczył jak te wszystkie słynne imprezy wyglądają i jak się kończą przygody z hazardem, ale na razie mnie to nie kręci, jak zresztą całe Stany Zjednoczone. Obrazek układało się w miarę przyjemnie. Castorland, 1500 puzli, Fabulous Las Vegas, jakby to powiedzieli pewnie Jankesi. Tak to wygląda. No tak jak już wspomniałem, żadnej rewelacji, taki trochę miszmasz, zabijacz czasu. Jeśli chodzi o jakość, spasowanie całkiem fajne, natomiast nie podoba mi się w Castorach ta szara tekturka z tyłu, bo są takie papierowe. Niby są grube, może Trefla są trochę grubsze, ale to jest porównywalne. Natomiast Wolałbym, żeby był inny kolor, zielone albo niebieskie, no tak jak jakieś porządne puzzle. To jest zawsze fajne. Natomiast jeśli chodzi o dopasowanie, no to nie było wątpliwości, że jak puzzle był na danym miejscu, to na pewno nie pasował gdzieś indziej. I no jakby nie miałem żadnych problemów z tym, żeby wiedzieć, że puzzle, którego dokładam, akurat jest z tego miejsca. Co jest w sumie fajne. Także ogólnie przyjemna rozrywka. Castor wiadomo, no nie jest to Liga Mistrzów puzzlowa, ale solidny polski producent i też warto wspierać rodzimy przemysł. Czym myślę takim przesłaniem mogę zakończyć dzisiejszą nagrywkę. I do zobaczenia następnym razem. Dzięki, pozdrawiam.